Cześć, jeżeli pijesz wodę bezpośrednio z kranu, to w tym filmie powiem o tym, czy ona się rzeczywiście nadaje, czy się nie nadaje do picia. Zapraszam. Jeżeli jesteś nową osobą na tym kanale, bardzo proszę, subskrybuj go, daję bardzo dużo cennych i praktycznych informacji dotyczących odżywiania, stylu życia, treningu czy rozwoju mentalnego. A jeżeli już któryś raz mnie oglądasz, no to tym bardziej subskrybuj mnie, żeby mieć na bieżąco wszystkie moje filmy. Po kolei. Pierwsze co, bardzo długo sam piłem wodę bezpośrednio z kranu, czyli wlewałem ją do czajnika, potem sobie ją gotowałem i sobie ją piłem, albo też zdarzało się nieraz, że po prostu bezpośrednio z kranu do szklanki sobie nalewałem i też sobie ją piłem. Przez długi czas były informacje, że ta woda jest bardzo mocno filtrowana, że a wszelkie bakterie są zabijane, dlatego uważałem, że jest zdrowa, ale im bardziej zacząłem na ten temat, zacząłem na ten temat czytać, tym się później okazywało, że aż tak kolorowo nie jest. I teraz tak, pierwsza sprawa. Woda rzeczywiście jest filtrowana. Tylko pod pewnym kątem. Jest sprawdzona bodajże na kilka rodzajów bakterii. I to jest super, bo jeżeli któreś z tych najgroźniejszych bakterii by wystąpiły w tej wodzie, to wtedy może negatywnie wpływać na ludzki organizm. Tylko tych bakterii w środowisku nie jest kilka, tylko jest całe mnóstwo. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. A jest też coś takiego jak pasożyty i grzyby. No i z tym już jest trochę gorzej, bo ta woda rzeczywiście jest na początku filtrowana, no ale ona potem pewną drogę do twojego czy mojego kranu musi przejść. No właśnie, tu się pojawia problem, dlatego że my nie wiemy, co w naszych rurach jest. I to, czy te rury mają pół roku, czy dwadzieścia siedem lat, no to oczywiście ma znaczenie i im ta rura jest starsza, tym prawdopodobnie gorzej. Ale to i tak nie zmienia faktu, że to, co w tych rurach siedzi, a jeżeli na przykład tam są grzyby, no to woda przechodząc obok nich albo przez te grzyby, też w jakimś stopniu będzie jakieś komórki od nich zbierała i to będzie potem szło do naszego kranu. Więc pod tym kątem zdecydowanie nie polecam pić wody z kranu. Absolutnie. To teraz, Bartek, jaką ja mam wodę pić? No i teraz tak, z jednej strony lepiej pić wodę z butelek, no tylko że ta w plastikowych, ten plastik w mniejszym, większym stopniu też do tej wody przenika, więc też w jakimś stopniu ona nie jest mega zdrowa. A z drugiej strony na pewno by była dużo zdrowsza w szkle woda, tak? Tylko automatycznie dużo więcej kosztuje. Więc ja uważam, że na ten moment najbardziej ekonomicznym rozwiązaniem byłoby kupienie filtra, a filtrów do domu, czy to ten, czy to tako jako czajnik, Taki specjalny dzbanek, czy to po prostu do a, kranu przykręcany i wtedy ta woda jest filtrowana rzeczywiście dużo, dużo, dużo bardziej dokładnie i szansa, że coś przez te filtry a, przeleci oprócz wody jest bardzo, bardzo mała. Tylko teraz z drugiej strony, jeżeli taki filtr tak rzeczywiście działa, to on wycina wszystko, co ta woda ma. Więc dobrze by było ją czymś wzbogacić, dlatego wtedy polecam do na przykład litra wody dodać szczyptę soli. Polecam bardziej himalajską, kłodawską, a morską. One wszystkie się nadają, one wszystkie bardzo podobnie się wchłaniają, także tutaj nie będzie większej a, różnicy. Moim zdaniem i tak będzie lepiej pić wodę w plastikowych nawet butelkach. Nawet jeżeli jakaś część tego plastiku przenika, no niestety, ale ta woda, szczególnie ta wysoko mineralizowana, bardzo dobrze wpływa na organizm. Pamiętajcie o tym, żeby wystrzegać się tych wód nisko mineralizowanych. A nie będę tutaj wymieniał nazw, ale ma drugi człon tej nazwy, to jest zdrój. Ta woda się najlepiej sprzedaje na rynku, a ma najmniej wartości odżywczych. Ona się różni niewiele od tej z kranu, więc pamiętaj, że twoje ciało potrzebuje mikroskładników i im woda jest bardziej mineralizowana, tym więcej tych mikroskładników dostarcza, tym twój organizm lepiej funkcjonuje. Pamiętaj, że woda nie jest tylko zdrowa. Są już przypadki na świecie, gdzie ludzie umierali dosłownie od tego, że pili za dużo wody. No jak to, Bartek, a przecież od, od, od wody można umrzeć? W twoim ciele mikroskładniki są w różnych stężeniach. Jeżeli te stężenia wymykają się z homeostazy, czyli z tego, czyli z tego naturalnego poziomu, no to wtedy się robi niebezpiecznie. Jeżeli dostarczasz zbyt dużo wody, która jest pozbawiona mikroskładników, no to niestety, ale robi się dysbalans między tymi mikroskładnikami i wtedy się robi rzeczywiście niebezpiecznie. Dlatego im więcej minerałów ma woda, tym twoje ciało lepiej funkcjonuje. Tyle ode mnie. Jestem bardzo ciekawy, co wy macie do powiedzenia na ten temat, więc bardzo proszę, zostawiajcie komentarze z pytaniami, albo może z waszą opinią na ten temat, może się ze mną nie zgadzacie, może waszym zdaniem a woda z kranu jest w stu procentach zdrowa i warto ją pić. Bardzo chętnie poczytam i wyciągnę z tego wnioski. Zastanawiacie się, po co ta tablica, a muszę jedną rzecz tylko narysować. Tutaj uśmieszek. Chciałem wam życzyć wszystkim miłego dnia czy wieczoru, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten film. Jeżeli możecie, bardzo proszę, udostępnijcie go. Może komuś się przyda. Mam nadzieję, że jak największej ilości osób. No i co? Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!